Dzień dobry, witam wszystkich. Mamy czwartek, dziewiętnasty dzień września, godzina dwunasta już wybiła, także zaczynam nasze spotkanie. Tradycyjnie dajcie znać proszę, czy widać, czy dobrze mnie słychać. Bardzo ważny webinar, chyba najważniejszy, jeden z najważniejszych, dlatego że prezentacja systemu, gotowego systemu scalpingowego, uwaga, na platformie transakcyjnej. Wszystko na gotowo Wam pokażę, cały proces też decyzyjny, setupy, omówienie, takie wstępne założenia oczywiście tego systemu algorytmicznego, AlgoFibo. Tak naprawdę w jednym zdaniu ten system uważam, że to jest jedna wielka precyzja i to będę chciał Wam przedstawić. Godzina osiemnasta we wtorek. Dajcie proszę znać, czy widać, czy słychać. I trzecie pytanie, czy zapisaliście się na spotkanie. Proszę o informację, czy link działa. Na czacie go wysłałem. Mam nadzieję, że wszyscy już są zapisani i we wtorek o osiemnastej się e, słyszymy. Ja pomalutku przechodzę do tego, co ważne. Tutaj setup, o którym mówiłem, zagrany w dwie strony, pięknie zadziałał. Zwróćcie uwagę, zaczynam nietypowo od gazu ziemnego, no ale setup też chciałem Wam omówić, bo dużo osób wiem, że skorzystało, pisaliście, dziękowaliście, nawet dwie osoby dzwoniły dzisiaj, że setup był wyjęty. Mowa o tym układzie harmonicznym. To wszystko było pokazywane z wyprzedzeniem w dniu wczorajszym. Informowałem, że jest opór, informowałem, że jest układ harmoniczny, zadziałał i tak naprawdę jeden i drugi poziom. W tym momencie tutaj możliwa pułapka, tak to nazywamy, dlatego że bardzo często, zwróćcie uwagę, wydłużenie Fibonacciego, czyli punkt D tworzącego się, czy też układu, który się wypełnia, jest delikatnie zrzucany, zbijany troszeczkę głębiej, czyli był poziom siedem osiem sześć, on zadziałał, no i osiem osiem sześć jest kolejnym ważnym wsparciem. dwa pięćdziesiąt jeden, no odpukać na chwilę obecną gaz ziemny bardzo technicznie się zachowuje. Miałem trzy zagrania w tym miesiącu, wszystkie trzy weszły, dwa z wczoraj, jeden tam z zeszłego tygodnia też pokazywałem, ten Z Z B, pięknie to e, harmonicznie. Zobaczcie, geometrycznie, bardzo precyzyjnie w kontekście poziomu Fibo się e, porusza i odbija. dwa pięćdziesiąt jeden to jest mój kolejny pomysł oczywiście na układ e, harmoniczny na gazie ziemnym. Zobaczmy e, Bitcoina. E, pytanie, czy dalsze spadki, jakaś korekta się też pojawiła ostatnio w komentarzach. Ja uważam, że korekty mogą być, natomiast raczej będą płytkie, tak? Przy tak silnym popycie uważam, że spadki raczej poniżej najbliższego Z Z B, poniżej poziomu Fibo, no technicznie są mało prawdopodobne. Pamiętajcie, że to jest tylko wyłącznie moje prywatne zdanie, nie wiem, czy pokazałem, czy nie, ale zawsze mam obowiązek powiedzieć o tym, że e, to nie są porady inwestycyjne, nie są żadne rekomendacje, tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie, więc proszę o tym e, pamiętać. Wsparcie na Bitcoinie jest bardzo ciekawy poziom sześćdziesiąt jeden dwieście pięćdziesiąt. Tu mamy dwa mocne opory, przebity w dnia dziewiętnastego, no i przetestowano oczywiście wzmocniony Fibo. Auto Fibo bardzo ładnie już ten poziom zaznaczyło. To po pierwsze. Po drugie bierzemy pod uwagę, czy należałoby wziąć pod uwagę największą korektę, żeby złapać też punkt odniesienia na zasadzie właśnie overbalance. Tak, mamy korektę, mamy e, tutaj piękny test, no i dolna podstawa jest sześćdziesiąt tysięcy siedemset osiemdziesiąt jeden, także dwa wsparcia, jedno w wysokości pięćdziesiąt, no i trzydzieści osiem, ten układ oparty na Z Z B. No dobrze, przechodzimy dalej, szukamy okazji dnia. Tutaj padło pytanie, widzę, że Wam się spodobało to narzędzie. Kiedy będzie webinar na temat narzędzi? We wtorek o osiemnastej. Słuchajcie, zapraszam wszystkich serdecznie, bo będą i systemy scalpingowe, no i to wszystko będziemy już na platformie pokazywali, więc w ten wtorek, tak, za ile? Dokładnie za pięć dni, e, za godzina osiemnasta nasze spotkanie edukacyjne, a linka macie tradycyjnie na czacie. No dobrze, zobaczmy, co się takiego dzieje na niskich interwałach w dniu dzisiejszym, co wyłapie AutoChartist. To jest bardzo przyjemne narzędzie, tutaj właśnie to okienko pokazuje i skanuje, wyłapuje te setupy, które są dla nas interesujące. Ja zawsze biorę pod uwagę te zielone i czerwone, dlatego że jest informacja o znacznym ruchu, są jakieś sekwencje po sobie, tak jak tutaj następujące po sobie świece lub w kontekście mierzeń Fibo doskonale to e, widać. No i przechodzimy dalej. Co tutaj widać? No widać właśnie na pewno zaatakowany poziom Fibo, bo to jest akurat w tym momencie w mojej ocenie najważniejsze. Zresztą jest pięknie zaznaczone, zobaczcie, cały ten ruch, informacja o tym, że ruch mocny nastąpił, ale nie jest on przypadkowy. Dlaczego? Dlatego, że jest blokada na Fibo i co ważne, poziomy, proszę zobaczyć, są wyznaczone. Tu mamy sześćdziesiąt jeden przeze mnie zaznaczone, bo ja wiecie, zawsze wolę sprawdzić automat, czy dobrze mierzę, natomiast zasięgi, poziomy cenowe automatycznie były również w tych okresach e, pokazane, w tych rejonach jeden trzydzieści pięć trzydzieści jeden na Kanadyjczyku to sześćdziesiąt jeden, po tym znacznym ruchu może być faktycznie jakaś reakcja. Tutaj mamy dosyć ciekawy układ Z Z B.
Na pewno bym o nim e, pamiętał, bo jest to możliwy zasięg podbicia okolice jeden trzydzieści pięć sześćdziesiąt siedem, czyli opór się znajduje dokładnie e, tutaj. No dobra, przechodzimy dalej, zobaczmy, co się dzieje na kolejnych. Chcecie funta, na funcie tak, widziałem, że tam e, mocne ruchy poszły. Za chwilkę e, omówimy walutę, tylko jeszcze zobaczę, co tutaj nam skaner ciekawego pokazuje. Na eurofuncie nam pokazał, na eurofuncie nam pokazał, zaraz zobaczymy co, chyba podwójne dno, bo te dolne cienie się rzucają, a takie wybicie, fałszywe wybicie z trójkąta, no ale umówmy się, ten trójkąt pozostawia dużo do życzenia, jeżeli już, to bym go zaznaczył o w ten sposób. Natomiast tutaj na pewno mierzenie całej fali, czyli P O W standardowy, jak najbardziej ma sens. No i co ważne dla nas, to to, że tutaj oprócz mierzenia sześćdziesiąt jeden mamy automatycznie wyznaczony też poziom pewnie z korekty e, Claytonowskiej, to jest to mierzenie tutaj ostatnie, e, tak jest, prawda, cały ten ruch, pamiętajcie też o definicji, że e, korekta Claytonowska to jest cały ten, e, cała fala w całym impulsie, tak, przepraszam, ostatnia fala w całym impulsie spadkowym. No i tutaj to e, sto sześćdziesiąt jeden właśnie jest z tego mierzenia, sześćdziesiąt jeden, sto sześćdziesiąt jeden i ładne opory zero osiemdziesiąt cztery trzydzieści trzy, zero osiemdziesiąt cztery trzydzieści cztery, więc ciekawe miejsca. No zobaczmy, co tam na tym funcie się dzieje. Momencik. Tutaj mamy pierwsze, pierwsze spadki, ale co tutaj jest takiego zastanawiającego, to nie wiem. No tu jakieś układy jeden do jeden na funcie. O wiele lepiej wyglądają inne waluty, moim zdaniem. No chyba że liczycie w taką korektę i w te poziomy. Okej, to teraz już to widzę, bo mamy automatyczne wyliczenia, jeżeli chodzi o te mierzenie i faktycznie one się tutaj znajdują. Ładne wsparcia, jeden trzydzieści dwa siedemdziesiąt, siedemdziesiąt jeden, czyli jeden, jeden, jeden. Wszystko w sekwencjach jeden do jeden i faktycznie równość korekt jak najbardziej jest zaznaczona. Ma to sens, co ciekawe, zobaczcie, rynek bardzo ładnie właśnie na naszych oczach zaksięgował i reakcja odbicia jest. Więc to jest dla mnie bardzo ważna informacja, że faktycznie na funcie ten one to one już zaczyna działać, więc jest to do obserwacji. Podobnie w sumie na etku. Tutaj też te sekwencje, te korekty są malutkie na interwałach takich intradayowych M pięć i piętnaście, natomiast sprawne oko geometryka, oko Fibonacciego na pewno to dostrzeże. Zwróćcie uwagę na to. Mierzenie mamy one to one, mamy dolną podstawę, mamy jeden jedenaście sześćdziesiąt pięć, więc tutaj tak to wygląda. Docelowo oczywiście ataki w mojej ocenie nastąpią. Jest to duża szansa. Technicznie poziom jeden jedenaście osiemdziesiąt osiem może być do zaatakowania. No i na G B P U S D również te poziomy z ostatnim szczytem, tylko szybciutko pokażę. Też mamy górny cień z osiemnastego do wyciśnięcia. Zresztą widzimy, że te zasięgi docelowe faktycznie z wyższych interwałów, proszę zobaczyć, z H jeden stoją wyżej. No dobrze, przechodzimy dalej, zobaczmy, Na złoto, co tam się dzieje na złocie, na ropie. Gaz ziemny już był, ok, zobaczmy tutaj piękne, piękna reakcja, tylko pytanie, czy ona była techniczna. Zaraz zobaczymy. Ja złota już nie rozgrywałem, wczoraj się na walutach skupiłem. E, widziałem tą mocną reakcję, czyszczenie stop lossów, zrzutka. No i właśnie, tutaj tak naprawdę chodziło o tę zrzutkę, proszę zobaczyć. Dołek z dnia wczorajszego, bo to było wczoraj, prawda? Tak, osiemnastego. Nie był przypadkowy. I wiem, że była dyskusja na czacie, tam już dostałem też dwie wiadomości, Łukasz, czy dołek był technicznie do wyłapania. Tak e, wiadomość brzmiała. No i tutaj odpowiadając na to pytanie, bo Ci obiecałem, że odpowiem, pomierzymy poka, pokażemy zewnętrzne i faktycznie dołek był do wyłapania. W mojej ocenie, jak się utrzyma trend, a na chwilę obecną, jeżeli będzie korekta, to raczej będzie na zasadzie jeden do jeden, no, zgodnie z teorią fal Elliotta, prawda? Biorę pod uwagę największą, najczęściej tę pierwszą korektę jako punkt odniesienia i tyle. No i dolna podstawa jest mocnym wsparciem dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt cztery, więc tak to e, wygląda. Czy będzie e, ropa W T I? Oczywiście, że będzie. C L kropka Z chyba jest, tak? Patrzcie, zawsze zapominam ten symbol. E, jaki jest symbol? No przypomnijcie mi. E, muszę dać ten C L kropka Z. O, wskoczyło, dobra, jest ok, czyli wielkość liter ma znaczenie. Dobrze wiedzieć. E, przechodzimy, e, przechodzimy do układu harmonicznego zewnętrznego. Tak, tutaj szczyt jest troszeczkę wyżej. Ja poluję na to, żeby było jasne, tylko na bardziej na milionowym portfelu takie zagrania swingowe właśnie z takich wyższych interwałów, bo to jest na H jeden, na H cztery widoczne. Mam na myśli tak naprawdę dwa setupy. Jest klaster Fibo sto sześćdziesiąt jeden, jest sto dwadzieścia siedem układu Butterfly'a z X-em na górze, X, A, B. No i piękna druga część układu, która się nam buduje, B, C i D właśnie troszkę wyżej. Fajny setup, mamy trochę czasu na przygotowanie, na wyczekanie poziomu siedemdziesiąt jeden szesnaście, dodatkowe wzmocnienie, proszę zobaczyć w postaci mierzenia zewnętrznego, więc oczywiście kolejny, e, kolejna informacja, która no tutaj dodaje troszeczkę precyzji i wzmacnia jakby całą wymowę, cały setup e, harmoniczny na ropie. Dobrze, indeksy przed nami, zobaczmy, zobaczmy co się dzieje na Nasdaqu, co się dzieje na DAXie. Hmm. Interwał H jeden. O, zewnętrzne, zewnętrzne mierzenia zaatakowane, pamiętacie? Mówiliśmy o tym, że tutaj te poziomy będą wybijane. No, na niedzielnej odprawie, kto był, ten na pewno nie wie. Andrzej napisał, gold dał zarobić. Tak, tak, no powiem Wam, że bardzo dobry tydzień. Początek tygodnia taki sobie, pamiętacie, na Twitterze, tam po kosztach wyszedłem, nic wielkiego, ale wczoraj nadrobiłem, w środę również, no i dzisiaj też tam tę okazję na walutach będę chciał przypilnować, między innymi na, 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 na ropie też ten układ harmoniczny, no i na indeksach, a na indeksach przede wszystkim chodzi mi po głowie to mierzenie, to jest potencjalny motyw amerykański, czyli wchodzą Stany, robią podbitkę i mamy odbicie. Bardzo często ten ruch jest widoczny, zresztą ostatnio też o nim mówiłem, też zadziałał, dziewiętnaście tysięcy siedemset osiemdziesiąt sześć punktów. Tutaj stoi zewnętrzne mierzenie sto sześćdziesiąt jeden Fibo na Nasdaqu. Jeżeli chodzi o DAXa, zobaczmy, sytuacja to troszeczkę inna, bo na czterogodzinówce atakujemy te szczyty i raczej je będziemy wybijali. No tutaj zobaczcie, że mamy mocny opór osiemnaście tysięcy, no niecałe dziewiętnaście w ogóle, taki okrągły psychologiczny poziom. Bardzo ciężki setup. Czy wyłączyłem wolumen? Nie, nie wyłączyłem, tylko kartę zmieniłem, bo tutaj był, było auto, autochartis, natomiast tutaj, jeżeli chcecie wolumen, to możemy zrobić na wolumenie. Tak, indeksy. Już momencik. Momencik, one były tu chyba niżej, zaraz, nie, wyżej na pewno były, powyżej. Nie wiem dlaczego, czy też tak macie, że czasem Wam te symbole przeskakują, się wczytują, trzeba je potem na nowo. Dajcie znać w komentarzu. Ja tylko jeszcze zobaczę tego DAXa, bo tutaj jest ten, e, zobaczymy, dziewiętnaście tysięcy. Tak, tak, chcę wolumen zobaczyć, wiecie? O, jest. E, popyt się utrzymuje. Tak, jeżeli się popyt utrzymuje, to jest dla mnie informacja, że jeżeli by była korekta, no to wiadomo, jest to, tak jak ostatnio mówiłem, że może być to jedynie kolejna no, okazja do tego, żeby no, po prostu próbować wyłapać jej koniec. Podobnie e, rzecz się ma tutaj, tak, mierzenie ostatniej fali mamy od tego dolnego cienia, znowu ten one-to-one, który widzimy, że cały czas e, trzyma korektę, występuje. E, Szczyt będzie na DAXie raczej technicznie ciężki do wyłapania, natomiast dolna podstawa jeden do jeden, korekta pędząca osiemnaście tysięcy siedemset sześćdziesiąt pięć, wzmocniona poziomem Fibo już prędzej. E, Dobrze, co nam zostało? Wszystko chyba już mamy. Euro-jen jeszcze piszecie, tak? To zobaczmy. Na jenach mamy mierzenie zewnętrzne. Mamy mierzenie zewnętrzne, moi drodzy. Tutaj proszę zobaczyć, co jest na zewnętrznym poku, bo stoi mocny poziom sto sześćdziesiąt zero dziewięć na eurojenie, zewnętrzne mierzenie, proszę o tym pamiętać. Pokaż, Łukaszu, wolumen na ropie, no to już pokazuję. C, C L kropka Z, taki jest symbol. No i mamy już wolumen. Pokazuję. Wolumen, Wojtku, jest o tyle istotny w tym układzie harmonicznym, że powinna fala C D, przynajmniej takie są założenia w zgodności Fibonacci fale wolumen, powinna być na wolumenie malejącym, prawda? A wolumen malejący, no to jest informacja, że fala C D, która się wypełnia, może być za chwilę falą końcową, a fala C D, pamiętajmy, jest technicznie najważniejsza. Tutaj jedynie to mierzenie jest do przypilnowania jedno i drugie, bo mowa o sto dwadzieścia siedem i sto sześćdziesiąt jeden fali B C, siedemdziesiąt jeden trzydzieści jeden na chwilę obecną jest w pełnej zgodności. Dolar do złotego na zakończenie, no to zobaczmy U S D P L N A, tylko muszę go znaleźć najpierw, co wcale może nie być takim łatwym zadaniem. Zaraz zobaczymy, gdzie jest dolar do złotego. Jest. Okej, na czterogodzinówce. No dolar, powiem Wam, chyba nie tylko ja jest, jestem zaskoczony tutaj pod te wybory już w Stanach. To widać, że technika no, Oczywiście będzie, tylko schodzi gdzieś tam na dalszy plan. W tym momencie poziomy są mocno wybijane i ja troszeczkę muszę odczekać na tych setupach. Tutaj dlaczego? Dlatego, że tworzy się korekta nieregularna. Korekta nieregularna jest o tyle ciężka, że ta fala C D wybijająca, tak, A, B i C, ona jest bardzo głęboka. Oczywiście nie powinna, przynajmniej zgodnie z założeniami, wybić tego dołka z dwudziestego szóstego, natomiast ona widzimy, że jest wydłużona i to mi się nie podoba, więc na chwilę obecną, żeby było jasne, nie mam żadnych pozycji na dolarze. E, czy będę zbierał? Nie wiem, bo nie widzę setupu, a na siłę nie chciałbym tutaj też niepotrzebnie sugerować. W tym momencie dolara odpuszczam. Będę go obserwował w kontekście rozegrania wyborów w Stanach Zjednoczonych, no ale wybory za dwa miesiące, tak, więc tutaj jeszcze trochę czasu na przygotowania mamy. To po pierwsze, po drugie uważam, że o wiele bardziej techniczne okazje są na surowcach, na towarach, między innymi właśnie ropa, złoto, a także gaz ziemny, który bardzo dobrze chodzi, na indeksach amerykańskich i na walutach, ale dolara na chwilę obecną odpuszczam. Wtorek godzina osiemnasta, bardzo ważne spotkanie, macie jeszcze zaproszenie, informacje o tym na czacie, także bardzo proszę zająć swoje miejsca. No a będzie prezentacja właśnie na platformie nowego systemu dla skalperów, dla traderów, także po raz pierwszy to pokażemy na żywo. Do usłyszenia, do zobaczenia, miłego dnia Wam życzę, dziękuję za dzisiaj. Łapka w górę na zakończenie, kto jeszcze nie przybił wirtualnej piątki.